Cześć, witajcie w kolejnej przykładowej rozgrywce. W dzisiejszym odcinku Sztuka Wojny, czyli gra, która została wydana przez Fox Games, a Znad Planszy jest jednym z patronów medialnych tej gry, także prędzej czy później Sztuka Wojny musiała pojawić się na kanale. Jest to gra dwuosobowa, powiedzmy pseudowojenna, gdzie będziemy starali się przewidzieć ruchy naszego przeciwnika. Wszystko dzieje się na pięknej planszy przedstawiającej właśnie prowincje w Chinach. Widzicie, jest tutaj 5 takich prowincji, które każda ma zaznaczone, ile daje punktów zwycięstwa za kontrolę na koniec konkretnego etapu. Ponieważ widzicie, będziemy grali przez 9 rund. Na koniec każdej trzeciej kolejnej rundy, czyli widzicie trzeciej, szóstej i dziewiątej, będzie następowało punktowanie. Kto będzie miał więcej figurek w danym regionie, który jest zaznaczony tutaj właśnie w tym miejscu, dostanie tyle punktów zwycięstwa, ile pokazuje ten znacznik. Tutaj macie takie fajne rozwiązanie, że mamy tak w pierwszej turze, czyli po trzeciej turze <laughs> powiedzmy będzie pierwsze punktowanie. Osoba, która ma więcej punktów, więcej wojska zdobędzie 2 punkty. W szóstej rundzie ta prowincja da 3 punkty. No i w kolejnej widzicie 2 punkty. Także możemy też przewidzieć, co się wydarzy w przyszłości. Macie też piękne figurki w tej grze. Nie są jakoś może super mega jakości, ale bardzo fajny dodatek do tak małej gry. I dalej każdy z graczy otrzymuje takie karty wartości od 1 do 6. W tym wypadku jeszcze dodatkowo kartę generała wylosowałem dla każdego, żebyście zobaczyli, na czym to polega. I też talię takiej, z której będziemy dobierać kolejne karty, kiedy nam tutaj na koniec tury będą się kończyć na ręce. I 3 oddziały każdy z graczy odkłada jako taka swoja rezerwa. Jedna rzecz, której wam jeszcze nie pokazałem, to tylko jeszcze kartę wydarzeń, ale już nie chciałem za dużo naraz nowego wam wprowadzać, także na razie zagramy bez wydarzeń z samymi generałami. I gra rozpoczyna się w ten sposób, że mamy 6 kart na ręce i dobieramy z nich jeszcze 4, żeby mieć tych kart, widzicie, 10, tak? Zaraz wam powiem jeszcze, na czym te karty ogólnie polegają, bo tutaj całe piękno tej gry polega na tych kartach specjalnych, takie jest moje zdanie. I teraz jeszcze mogę pokazać, jakich generałów trafili ci gracze. Niebieski trafił generała, który pozwala już na zdobycie jednego punktu na początku gry, także bardzo mocna umiejętność, czyli figurkę w jego kierunku o jeden przesuwamy. Ogólnie w każdym momencie gry, jeżeli dojdzie tutaj znacznik do mojego punktu tutaj ostatniego, wtedy automatycznie wygrywam. Nie gramy do końca, tylko kto ma większą przewagę już w trakcie rozgrywki, ten wygrywa.
A jaką umiejętność ma czerwony? Czerwony będzie mógł dwa razy w ciągu gry zagrać kartę szóstkę. Bo ogólnie karta szóstka jako najwyższa z tych jakby podstawowych kart ma takie zastosowanie, że raz może ją zagrać, czerwony będzie mógł dwa razy to uczynić. Ale na razie to jest zakryte i czeka na swoją turę. Teraz jest jakby sama właśnie gra, czyli teraz planujemy, jakie karty chcemy przydzielić do jakiej prowincji, żeby tam na koniec tej tury stoczyć pojedynek. Kto ma ogólnie wyższą kartę, ten będzie wygrywał. Ale widzicie też takie karty jak -1 +1, oznacza to, że niezależnie od tego, jaką kartę zagra przeciwnik, ja mam zawsze o 1. Czyli bardzo mi się opłaca, że przeciwnik zagra jakąś bardzo wysoką, na przykład szóstkę, ja zagram +1 i wtedy mam pewność, że wygrywam. Ale każdy z graczy też ma kartę -1, co oznacza, że jeżeli nawet gracz zagra, nie wiem, jedynkę, a ja zagram -1, to i tak przegrałem ten pojedynek. Także trzeba tutaj uważać, przewidywać ruchy przeciwnika. Ta strona stołu jest dla niebieskiego, tamta dla czerwonego. W pierwszej rundzie troszkę tak po omacku musimy tutaj działać, ponieważ jeszcze nie wiemy, gdzie nasz przeciwnik jakby ma dużo wojsk, czy mniej wojsk, żeby to jakoś tak mądrze zaplanować. Ale możemy zobaczyć, ile punktów dane prowincje dają. W tym wypadku widzicie ta, sorry za wymowę chińskich prowincji Yin-Yan, jest warta chyba najwięcej, bo aż 4 punkty, także warto się na niej skupić. Jednocześnie Chu daje 3 punkty, czyli niewiele mniej, a mogę tam go zaskoczyć, więc zagram szóstkę, czyli wysoką kartę na Chu, po to, żeby nie przewidział, że ja po prostu nie pójdę tam na tą najlepszą. Następnie zagram powiedzmy piątkę na Yingyan. Następnie Han Kui dostanie powiedzmy 3 punkty, też są niezłe, także zagram +1, żeby mieć pewność, że tam wygram. Plus ewentualnie czwórkę zagram na W i zagram jeszcze jedynkę na tą najmniej punktowaną Qin, po to, żeby na koniec tury dobrać nie dwie karty, zachować na ręku. Przepraszam, nie, bo na koniec tury ogólnie będziemy dobierać karty, zawsze dobieramy dwie i jedną sobie wybieramy, a drugą odrzucamy na spód talii. W tym wypadku będę mógł wziąć 3 i dwie sobie zachować, a jedną odrzucić, także to jest moim zdaniem dobra sprawa. I teraz to samo robi w tym samym czasie, oczywiście odbywa się to wszystko u czerwonego. On idzie po prostu po całości na Yingyan, pójdzie tutaj szóstką. Chce się zgrać pewnie w pierwszej turze już z tych gorszych kart, żeby mieć to z głowy, także zagra tu powiedzmy na Chu. W tym wypadku jeszcze czwórkę zagra na W.
I jeszcze widzicie takie karty jak na przykład plaga. Plaga oznacza, że w danej prowincji w tej turze nie będzie bitwy i porównywania kart, a jedynie osoba, która kontroluje swoimi wojskami, traci połowę wojsk, tak, w zaokrągleniu widzicie w górę, czyli z 5, 2 umrze, 3 zostanie. Ale to jest bardzo też ważne czasami, ponieważ jeżeli chcę utrzymać prowincję, to czasami warto nawet poświęcić moje wojska, jeżeli jest trzecia runda punktująca, bo wtedy no wiem, mam pewność, że utrzymam, tak, tą właśnie prowincję. Powiedzmy, że Han Qi zagram +2 i jeszcze jakąś taką gorszą kartę, powiedzmy, no piątka nie jest taka zła, ale piątkę zagram Qin. I teraz rozpatrujemy ogólnie karty, zaczynając od lewej do prawej, czyli od Qin. Obydwoje odkrywają i jak to właśnie wygląda w praktyce. Czerwony zagrał piątkę, niebieski zagrał jedynkę. Widzicie cztery różnice w sile naszych wojsk, także niestety dla niebieskiego w Qin pojawiają się aż cztery figurki czerwonego, ponieważ on taką tutaj przewagą wygrał, tak? Także cztery figurki się pojawiają i wie, że na pewno po pierwszej rundzie będzie miał tutaj przewagę. Odkrywamy dalej. Czu. Szóstka, a tutaj -1. Także w sumie niepotrzebnie szóstkę zagrał niebieski, bo tam -1, także i tak by wygrał, więc wygrywa tylko o 1. Więc niebieski wygrał to o 1. I jeszcze widzicie, tutaj blokuje nam to jednego zawodnika. Jak zaznaczamy ogólnie, że raz na grę możemy zagrać szóstkę tej prowincji, kładziemy jedno ze swoich wojsk w tym miejscu. Także już więcej szóstki na czu na pewno nie zagram. Idziemy dalej. Piątkę zagrał niebieski, a czerwony zagrał szóstkę. Także jeden czerwony tutaj wygrywa w Ying-Yang. I jeszcze czerwony musi zaznaczyć, że już więcej szóstki w tej prowincji nie będzie mógł zagrać, czyli kładzie tutaj swoją figurkę. To jest też dosyć istotne, ponieważ teraz ma jedną figurkę mniej do planowania. Macie limitowaną ilość figurek. Jeżeli chcecie te trzy z rezerwy uzyskać, w dowolnym momencie gry możecie odrzucić jakąś kartę specjalną, na przykład +1 albo plagę, po to, żeby jednego tutaj żołnierza pozyskać. To czasami jest jakby niezbędne, żeby mieć jakąś armię w ogóle do rozłożenia. Hanki +1, a on zagrał +2. Także w tym wypadku o 1 wygrywa tutaj czerwony. Hanki, czyli na razie zdecydowanie lepiej mu idzie. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Tutaj czwórka, a tutaj też czwórka, czyli te karty się niwelują, nikt nie wykłada armii, tak? Bo jest remis. Także na chwilę obecną widzicie, jak to wygląda. Karty specjalne ogólnie, jeżeli były zagrane, spadają już do końca gry, są niedostępne, czyli tutaj w tym wypadku jedynka, w tym wypadku dwójka, minus jedynka, czyli spadają, już będą w ogóle całkowicie niedostępne. Karty, które były tutaj, widzicie, one wracają nam na rękę, także sporo tutaj kart będą mieli. I teraz to, co wam mówiłem. Niebieski zagrał ogólnie kartę jedynkę ze specjalną umiejętnością, czyli może dobrać sobie 3 karty ze swojego stosu. Jedną odrzucić, a resztę zachować. Odrzucę sobie chyba plus 3, bo jeszcze nie mam takiej potrzeby, żeby aż tak super kartę tutaj wykładać. Więc ona wraca na spod stosu, a czerwony z dwóch sobie wybierze jedną. Plus 1, minus 1. A, ja zazwyczaj chcę grać taktyką, żeby te gorsze na początek zgrywać, żeby na koniec gry, żebym to ja był tutaj szefem. No i teraz widzicie, wracają do nas te wszystkie karty, które były niezużyte z tych podstawowych. I zabawa się zaczyna od początku, czyli wykładamy te karty i planujemy. Powiedzmy, że zagram jeszcze jedną tą rundę, żeby wam pokazać, jak to wygląda i zapunktuję, chociaż powinno to być po trzeciej rundzie, ale ja zapunktuję po drugiej, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Więc w tym wypadku, że to jest decydujący pojedynek, to myślę, że zagram w tym wypadku jakąś wysoką kartę, powiedzmy na Ying Yang, żeby zaskoczyć mojego przeciwnika. Nie mam żadnej chyba z plusem dostępnej. Nie mam, mam tylko plagę. Nie mam takiej, niestety. A tu jeszcze jest jedna karta. Ósemka. Także ósemkę chyba, albo nawet dziesiątkę zagram na Ying Yang, co mi tam będzie. Może uda się tam zniwelować tą siłę 1 mojego przeciwnika. A teraz zagra on na przykład specjalną umiejętność, żeby zaskoczyć przeciwnika, że dwa razy zagra szóstkę na to samo. On się oczywiście nie spodziewa, że niebieski ma tutaj dziesiątkę, żeby zagrać, więc on zagrywa szóstkę jako drugi raz w tej grze, ponieważ wie, że jest punktowanie, także to będzie bardzo istotne. Dalej na czym czerwonemu zależy. Utrzymanie kin nie jest tak istotne, bo daje tylko jeden punkcik. Hanki daje całkiem dużo, 3. To ma tylko jednego, także może zagrać plus 1, żeby na pewno wygrać. A na pewno by niebieski myślał o tym, żeby tam jakoś zniwelować tą siłę przeciwnika. Chyba nie będzie w stanie tego zrobić. Ale za to niebieski zagra w Chu plagę po to, żeby tutaj nie stracić tej prowincji. Widzicie, nie będzie tam bitwy. Straciłby połowę w zakrąglaniu, widzicie, w górę, a w dół, przepraszam, więc teoretycznie jest mniejsza szansa, żeby stracić, także on tutaj zostanie w Chu, także na pewno to zrobi. Czerwony -1 zagra powiedzmy na Kin, bo i tak utrzyma tą prowincję, także zagra w ten sposób. Zagra w Chu piątkę, czyli dosyć wysoko i powiedzmy, a zagra w W plagę po to, żeby mieć pewność, że przynajmniej nikt tego nie zdobędzie, także nikt za to nie zapunktuje. Niebieski też pewnie się zgrywa z wysokich kart, ponieważ No, wiadomo, że to jest przed punktowaniem, także warto te karty tutaj mocno zgrać, także dajmy na to, że zagra tu ósemkę. Kin powiedzmy zagra szóstkę, ponieważ będzie starał się to zdobyć. I zagra powiedzmy W, jest szansa, żeby zdobyć, także zagrywa piątkę. I znowu od lewej do prawej odkrywamy. Ogólnie z tym odkrywaniem jest też taka kwestia, że od czwartej rundy do końca gry osoba, która ma mniej figurek na planszy, ta decyduje, w jakiej kolejności są odkrywane te karty. To nie jest aż tak istotne w przebiegu gry, ale czasami może mieć to znaczenie. Widzicie, -1, szóstka, także nie dość, że niebieski tutaj blokuje sobie jednego żołnierza, to jeszcze... To wygrywa, tak, to wygrywa, czyli z kina po prostu jeden znika i nic więcej niebieski nie jest w stanie tutaj zrobić niestety. Dalej. Czuł, co się dzieje, tutaj jest plaga, także wiemy, że nie będzie bitwy. On zagrał piątkę, a tu się nic nie zmienia. Ying-Yang dziesiątka, a on zagrywa w tym wypadku szóstkę, także aż o 4 jest różnicy, także jeden umiera i jeszcze 3 reszty zostaje. Czyli niebieskiemu udało się tutaj zaskoczyć swojego przeciwnika. Aha, i jeszcze czerwony jakby, żeby zagrać tutaj tą prowincję, musi zagrywać tą kartę i jeszcze jednego, widzicie, musi tutaj swojego zawodnika usunąć, czy tak? Czyli wstawia kolejnego, blokuje, ale mógł dwa razy szóstkę zagrać, co i tak... A nie, nie w tej prowincji. Zaraz, zaraz, momencik. Ying Yang, czyli tu. Aha, nie to rozpatrzyłem, okej. Nie to rozpatrzyłem, to wracamy. Tutaj są oni, tutaj ci wracają, jak najbardziej wszystko ok. Teraz rozpatrywaliśmy właśnie Ying Yang, gdzie on zagrał szóstkę, a ten dziesiątkę, czyli tutaj się zmienia to, że ten znika, a tu pojawia się aż trzech. O, w ten sposób. I teraz faktycznie zaznacza, że drugi raz użył tego. O, teraz się powinno zgadzać. Bo teraz dopiero przyszła kolejna Hanki, gdzie on zagrał ósemkę, ten +1, także przechytrzył swojego przeciwnika i utrzymał tą prowincję. No i W odkrywamy. Tu on zagrał piątkę, a jego przeciwnik zagrał plagę. Także plaga oznacza nie ma bitwy, nikt tam się nie pojawia. Także oszukuję troszkę, przeskakuję jedną rundę, trzecia runda, punktowanie. I kto ma gdzie przewagę. Zaczynamy ogólnie. Zliczyć trzeba od razu wszystkie punkty, ponieważ dopiero od różnicy tych punktów będziemy przesuwać tą figurkę w tą albo w drugą stronę. Ile niebieski zdobył punktów? On zdobył tak, 3 punkty w Czu, W tym Ying Yang zdobył 4 punkty i to jest tyle, czyli zdobył łącznie 7 punktów. Czerwony zdobył tutaj 3 punkty i tutaj 4 punkty, także 3 w stronę niebieskiego, raz, dwa, trzy. Także jest stosunkowo niedaleko, żeby zwyciężyć. No i teraz pierwsze punktowanie. Teraz normalnie byśmy przechodzili do kolejnej rundy, gdzie tak jak mówiłem, osoba, która ma mniej figurek, decyduje, w jakiej kolejności są odgrywane bitwy w danych prowincjach. No i po szóstej rundzie kolejne punktowanie. Jeżeli niebieskiemu udałoby się jeszcze o raz, dwa, trzy, cztery, pięć mieć więcej punktów niż czerwony jakby na całej planszy, to automatycznie by wygrał bez rozgrywania kolejnych rund. No i już mniej więcej chyba widzicie, na czym polega sztuka wojny. Jeśli chcecie czegoś więcej na ten temat się dowiedzieć, to już musicie przejść do podsumowania. A na tą chwilę dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Cześć.